Cześć, witajcie. Chciałbym dzisiaj poświęcić Wam parę minut na to, aby zaprezentować Wam najprostszą w montażu podłogę winylową LVT dostępną na rynku. Tak, najprostszą. Często pojawia się to pytanie ze strony klientów o obawy przed montażem, tak? Bo pojawiają się elementy związane z robieniem wylewek, szlifowaniami. Często, gęsto też osoby, które fizycznie chcą kupić podłogę, nie są w stanie samemu jej pomontować. Dlatego ten odcinek, ta informacja o tym, że mamy taki produkt, jeśli ktoś posiada troszeczkę więcej umiejętności montażowych, to na pewno sobie z tą podłogą poradzi i uzyska efekt wow na podłodze winylowej. Będziemy sobie tutaj mówić o podłodze marki Gerflor, konkretnie o kolekcji Senso Premium Easy na kleju rzepowym. Zostańcie ze mną i posłuchajcie kilku ciekawych informacji na ten temat. Najprostsza podłoga LVT w montażu. I oczywiście wskazuje troszeczkę już na to nazwa kolekcji Senso Premium Easy. Natomiast zanim przejdziemy sobie do wartości, dlaczego tak jest, jedna ważna rzecz, to znaczy jakość tej podłogi i specyfikacja. Produkt został wykonany w grubości całkowitej 4 mm, co daje nam bardzo fajne walory pod kątem użyteczności domowej. Powiem Wam o tym za chwilę. A jeśli chodzi o warstwę zabezpieczającą nam dekor, czyli to, co odpowiada za chociażby długość gwarancji, którą udzielamy w tym przypadku 115 lat, ale odpowiada przede wszystkim za to, że dekor nam się nie zetrze. Jest to jedna z najwyższych warstw, jaką możemy zaproponować na rynku, czyli 0,55 mm, odpowiednik 33 klasy w europejskiej klasyfikacji, co wskazuje nam, że podłoga ta nadaje się zarówno do mieszkalnictwa domowego, w bardzo wysokim levelu nawet, ale także możemy przeznaczyć ją do mniejszych obiektów użyteczności publicznej, takich jak jakieś mniejsze biura, małe użyteczności gastronomiczne i tego typu rozwiązania. Dlaczego pokusiłem się o stwierdzenie, że jest to najprostsza podłoga LVT do montażu? Kilka cech, które ją wyróżnia. Przede wszystkim to, że jest to podłoga z już naniesioną warstwą klejącą z tyłu. Klejem rzepowym w tym wypadku, o czym jeszcze tu powiem. Ten klej pozwala nam po prostu zastosować podłogę bezpośrednio na posadzkę odpowiednio wcześniej przygotowaną, więc nie musimy się tutaj kusić o kolejne dodatkowe elementy typu podkład, typu dodatkowy klej. To jest dosyć istotne. Drugą ważną cechą, która pozwala nam powiedzieć o tej prostocie, jest brak zamków. Tutaj nie ma żadnych wyfrezowań, które nam łączą ten produkt, one przechodzą na styk. Co nam to daje? Daje nam to, że nie musimy pamiętać o jakiejś kierunkowości, tak? Możemy podłogę sobie ułożyć dowolnie wzdłuż, wszerz, możemy miksować dekory, to też jest bardzo istotne i o czym jeszcze powiem w ramach designu tej kolekcji. I ostatnio bardzo ważna rzecz, nie potrzebujemy do tego żadnych specjalistycznych narzędzi. Wystarczy nam zwykły nożyk tapetowy, najlepiej ostry, kątomierz i tak naprawdę miara, która nam pomierzy odpowiednio wymiary i odcinki do położenia. Natomiast jakie mamy zalety generalnie jeszcze tego rozwiązania? Bardzo ważna kwestia na rynku, dylatacja. Oczywiście zakładamy tutaj dylatację obwodową, czyli przy ścianach. To jest taka dylatacja bardziej techniczna do montażu, czyli milimetr dwa, tak, żeby ta podłoga mogła dojść do ścian i moglibyśmy ją dalej zamontować. To jest pierwsza ważna sprawa. Natomiast unikamy tutaj w tym przypadku tak zwanych dylatacji przejściowych pomiędzy pomieszczeniami. I to jest ta ważna kwestia, o którą często pyta klient, ponieważ dzisiaj panuje przekonanie na rynku takie, że jednak większość z nas chce unikać jakiegoś dodatkowego elementu łączącego pomieszczenia, które wygląda zupełnie inaczej niż podłoga. Dodatkowa wartość. Bardzo fajna cecha, możliwość położenia tego na stare płytki ceramiczne. I tutaj odsyłam do mojego poprzedniego filmu, gdzie kładliśmy sobie podłogę na klik, na płytce ceramicznej, gdzie nie szpachlowaliśmy fug. Tutaj również ta opcja jest dostępna. Tutaj również możemy bezpośrednio na płytkę przy fudze o szerokości 4, głębokości 1 mm położyć ten produkt bezpośrednio. I to jest bardzo fajny case. Dlaczego? Dlatego, że wiele aspektów, które spotykamy na rynku, to jest renowacja starej podłogi. I teraz przy tej grubości, czyli przy 4 mm, przy tej sytuacji, że możemy sobie to bezpośrednio położyć na płytkę, mamy tą opcję, że nie musimy często podcinać drzwi. Nie musimy się bawić w szpachlowanie, jeśli szerokość tej fugi nie jest przekroczona. To mamy tak naprawdę idealne rozwiązanie. Skupmy się trochę na wzornictwie i designie. W tym wypadku ta kolekcja składa się raptem z 12 dekorów. Jest to kilka dekorów w formacie dużych płytek 600 na 600 mm. Bardzo ciekawa forma. Płytki tego typu nam się bardzo dobrze sprzedają na rynku w Polsce, czyli tak zwane marokańskie patchworki, Cordoba, dekor Cordoba, dekor Provence. Więc to jest bardzo fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o taką nowoczesność, nazwijmy to. Oczywiście mamy też format płytek troszkę mniejszy i bardziej stonowany. To jest płytka Design Wall Street, płytka w formacie 610 na 305, więc na szerokości nam to jest możliwe do spasowania.
I trzecim formatem, drewnopodobnym, i tych dekorów też jest najwięcej, 184 mm na szerokości, 1219 na długości. Kilka takich bardzo sprawdzonych wybarwień. Odsyłam tutaj do zagnieżdżonej informacji dotyczącej dekorów, jakie są dostępne w ramach tej kolekcji. Natomiast bardzo ważna rzecz <clears throat> dotycząca łączenia tych kolorów. Ta kolekcja poprzez brak zamków, o którym wspomniałem, pozwala nam bardzo sprawnie i idealnie połączyć różne designy w ramach jednego pomieszczenia. Czyli załóżmy sobie sytuację taką, że chcielibyście mieć w salonie wydzieloną strefę, gdzie mamy stół jadalniany, albo wydzieloną strefę pod wyspę kuchenną. Wtedy jak najbardziej możemy wykorzystać dekory płytkopodobne i płynnie przejść w dalsze pomieszczenia, wykorzystując na przykład dekory drewnopodobne. Jest to super rozwiązanie, widzicie to na załączonych aranżacjach w ramach tej kolorystyki. Polecam je bardzo, ponieważ tak jak powiedziałem, w momencie, kiedy mamy podłogę z wyfrezowanymi zamkami, jest bardzo trudno zrobić tą mieszankę. Tutaj to jest bardzo proste, bardzo intuicyjne, wymierzamy sobie formaty, docinamy to nożykiem i łączymy ze sobą. Czyli bardzo fajna rzecz. Podsumowując, jeśli szukacie szybkiego rozwiązania dla swojej podłogi, aby ją odświeżyć, aby dać jej nowy blask, aby zmienić układ swojego pomieszczenia i zastosować tam bardzo fajne wzornictwo, to odsyłam Was z pełną świadomością tego, że to będzie dobre rozwiązanie do produktu Senso Premium Easy. Tak jak wspomniałem, jest to podłoga bardzo szybka w montażu, bardzo prosta w montażu, z fajnym, ciekawym wzornictwem, z fajnymi cechami, o których powiedziałem, czyli o tym, że możemy tutaj montować to na płytki, możemy wymieniać poszczególne deski w ramach uszkodzenia, możemy miksować sobie dekory w ramach pomieszczeń. Unikamy przejść dylatacyjnych, listew w przejściach dylatacyjnych. Ale też co ważne, dalej jest to podłoga w 100% wodoodporna, dalej jest to podłoga, która będzie bardzo cicha i bardzo miękka w użytkowaniu. To jest bardzo fajna cecha, zwłaszcza jeżeli rozważacie kwestię zastąpienia płytek czymś innym. Odsyłam Was do tego rozwiązania, linki zagnieżdżone w tym filmiku, odsyłam Was do naszych dystrybutorów, gdzie znajdziecie tą podłogę do zakupu. I niebawem pojawi się na pewno krótki filmik z montażem tego produktu w danym pomieszczeniu, z miksowaniem dwóch dekorów, tak żebyście fizycznie zobaczyli, że ta podłoga jest prosta w montażu.